Witam wszystkich miłośników kanału Tajemity. Dziękujemy za to, że oglądacie nasze filmy. W zdecydowanej większości zostawiacie pod nimi rzeczowe komentarze. Warto tutaj przypomnieć, iż jako Tajemity staramy się nie tylko zbierać i przedstawiać wam pewne ciekawe informacje. My nie tworzymy średniowiecznych kronik i starożytnych wykopalisk. My je opisujemy i wam przedstawiamy. Nawiązujemy tutaj do filmu o Sumerach, gdzie mówiliśmy o mumiach i szkieletach gigantów. Ci, którzy już nas znają, wiedzą, że podawane informacje są prawdziwe i zawsze można je sprawdzić, używając chociażby do tego wyszukiwarki Google. Rozwiązując problem mumii gigantów, dzieci i dorosłych, wszystkich wątpiących odsyłamy do arabskiej Księgi Cudów przetłumaczonej przez gigantologa Christiana Harrisa, do osobistych zbiorów sarkofagów i mumii badacza Muhammada Abdo, do muzeum w Oksfordzie, gdzie znajduje się sławna Narmer Plette, na której jest przedstawiony jako gigant mierzący ponad cztery metry król Skorpion, do muzeum w Londynie, gdzie znajduje się cały oryginalny szkielet giganta, do muzeum w Ekwadorze, gdzie można podziwiać też oryginalny szkielet giganta, do Smithsonian Muzeum, gdzie znajduje się kolejny szkielet. Nawiasem mówiąc, to przepiękne i bogate w zasoby muzeum przeżywa teraz oblężenie i zmasowany atak przeciwników ujawniania faktu istnienia gigantów, mimo tego, że potwierdzają jakby prawdziwość zapisów w Biblii. W tym muzeum można się zapoznać z opisami około tysiąca odkryć archeologicznych, w których udział brali naukowcy z tegoż właśnie muzeum. Znalezione dowody w postaci przeróżnych artefaktów zostały bezpowrotnie zniszczone przez przeciwników budowania naukowej popartej dowodami historii świata. Kolejne szkielety gigantów znajdują się w Mütter Muzeum w Peru. Wiele szkieletów pozostaje jeszcze u bogatych poszukiwaczy, którzy trzymają je pod kluczem jako relikwię ludzkiej przyszłości. Można do nich dotrzeć, lecz jest to sprawa dosyć trudna. Mamy nadzieję, że to wystarczy, tyle gwoli wstępu. A w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam zebraną wiedzę na temat tajemniczych istot o blond włosach i białej skórze, które odwiedziły starożytnych Indian, przebywały z nimi i odleciały w kosmos lub w głąb ziemi. Dlaczego w głąb? Odpowiedź na to pytanie sama Wam się nasunie po obejrzeniu filmu.
W starych kronikach miast Środkowej Ameryki oraz wielu legendach i opowieściach plemion Indian podbijanych przez Hiszpanów w szesnastym wieku znaleźć można zapiski, w których pojawia się dziwna nazwa, a w zasadzie imię, które dla Indian czasów przedkolumbijskich miało zasadniczy wpływ na ich rozwój kultury. Nazwa ta poniekąd pcha nas o krok do przodu w zrozumieniu rozwoju choćby cywilizacji Inków, Majów lub Azteków, gdyż nazwa ta staje się nadrzędna w historii tych plemion. Chodzi w tym przypadku o nazwę najwyższej istoty, która brzmi Wirakocza. Dla Indian był to tajemniczy byt, a raczej istota, jak się okaże w dalszej części filmu, która przekazała im wiedzę agrotechniczną, system kar za złe uczynki oraz nagród i całą wiedzę o kosmosie, liczbach i wiedzę technologiczną. Współcześni badacze kultur Ameryki Środkowej Wirakoczę stawiają na najwyższym miejscu w hierarchii czczonych przez Indian bogów. Lecz sami Indianie przypisują Wirakoczy cechy ludzkie i traktują go raczej jako przyjaciela ludu, dobrego nauczyciela i rozjemcę sporów. Blumrich, który jest doświadczonym badaczem zaginionych cywilizacji, nigdy nie brał żadnych informacji zawartych w opowieściach lub odkrytych gdzieś w historii swojego życia na tak zwaną wiarę. Zawsze badał i zbierał dowody, aby w ten sposób potwierdzać każdy zawarty przekaz starożytnych. To iście złota reguła badawcza, która prowadzić może tylko do prawdziwych i konstruktywnych wniosków. Otóż ten badacz kierował swoją uwagę w stronę Wirakoczy, jak sam napisał. W relacjach hiszpańskich kronikarzy poświęconych przeszłości Ameryki Południowej wszystkie ważniejsze wydarzenia znajdują się pod przemożnym wpływem Wirakoczów. Zwrócić należy uwagę, że Blumrich pisze tutaj w liczbie mnogiej, tak więc można wnioskować, iż posiada informacje, które obalają ogólnikowe encyklopedyczne określenie Wirakoczy jako jednego boga słońca. Dalej na temat Wirakoczów pisze: Wirakocze dla nas pozostają istotami zagadkowymi. Już sam opis ich zewnętrznego wyglądu jest zdumiewający. Posiadali białą skórę, długie blond włosy, byli wysocy i nosili brody. Takimi pozostali nie tylko w pamięci Inków, ale też i innych bardzo oddalonych od siebie plemion. Dlatego też samych Hiszpanów nazywano Wirakoczami. W tym tekście jest wiele bardzo ważnych informacji. Jakby ponownie w historii rozwoju naszej cywilizacji pojawiają się biali o specyficznym wyglądzie ludzie, którzy ciągną nas w górę rozwoju, przekazując odpowiednio do tego potrzebną wiedzę.
Nie można się oprzeć, aby nie połączyć ich z wyglądem oraz treścią wypowiadanych słów istot spotkanych przez znanego już admirała Byrda. Okazuje się, że Wirakocze lub powiedzmy w tym przypadku jakaś nieznana nam rasa o określonych wcześniej cechach wyglądu z bardzo rozwiniętą technologią pojawia się w historii naszego świata dosyć często, w różnych miejscach i rzec by można w chwilach przełomu, skoku o krok wyżej w rozwoju technologicznym. Co można z tych wszystkich zapisów, przekazów i wyrytych w skałach inskrypcjach wnioskować na temat tych istot? Otóż to, że jak już wspomniano, określenie owych istot mianem Wirakocza odnosi się raczej do grupy niż do jednej osoby. Gdyby postawić naprzeciw grupy owych białych istot i jednej oddzielonej od grupy istoty Indianina z czasów przedkolumbijskich i wskazać palcem na grupę, z pewnością usłyszelibyśmy słowo Wirakocza. Kiedy wskazalibyśmy palcem pojedynczą osobę, z pewnością też usłyszelibyśmy słowo Wirakocza, a nie Wirakocz, co wynika nie z domniemanej ubogości języka Inków, ale z tego, że słowo Wirakocza określa pewien wspólny mianownik dla wszystkich białych istot. Jednak, aby wyróżnić jednostkę, używano pewnego rodzaju imienia przed słowem Wirakocza. Podobnie jak u nas. Maćko z Bogdańca, Wilant z Bogdańca, Ziemowit z Bogdańca. W przypadku Inków było to Takapo Wirakocza, Tupakal Wirakocza lub Tikakapa Wirakocza. Z przeprowadzonych badań archeologicznych oraz analizując dogłębnie i porównując historię Indian, można było poznać historię tego, czego Wirakocze dokonali. Często wspomina się o niebywałych wyczynach Wirakoczów. Jak głoszą legendy, Wirakocze zbudowali Tiahuanaco w ciągu jednej nocy i użyli do tego promieni, które użyczyło Wirakoczom na noc śpiące słońce. Jakie piękne i poetyckie określenie nowoczesnej technologii w naturalnym języku Indian, o którym już wielokrotnie wspominaliśmy. W starych kronikach wspomina się też, że Wirakocze również zbudowali Cusco. Posiadali taką wiedzę, iż, tu cytujemy, góry mogli zmieniać w doliny, a płaszczyzny w góry, a ze skał wydobywali wodę. Na ich rozkaz zbudowano wodociągi i obszerne tarasy, a co najważniejsze w tym wszystkim to to, że potrafili latać.
I gdyby tą umiejętność połączyć z płaskowyżem Nazca oraz Pampa Palpa, co przebiegły badacz zrobić z pewnością powinien, naświetla się odpowiedź na pytanie, kto i po co uczynił na płaskowyżu setki przecinających się pasów, do złudzenia przypominających współczesne lądowiska samolotów. Z tej łamigłówki tworzy nam się w sumie podparta dowodami mocna teoria potwierdzająca wpływ innej cywilizacji na rozwój naszej planety. Po osiągnięciu celu Wirakocze po prostu odlecieli. Gdzie? Startując w górę w niebo, ale czy na pewno w kosmos? Tego nie wiadomo. Istnieje pewna relacja spisana ze słownych kronik Indian, które przekazywane są sobie z ust do ust, co jest najlepszym i najbezpieczniejszym sposobem na przechowywanie wiedzy. Otóż w tej jakby relacji czytamy: światło, jakie towarzyszyło temu odlotowi do nieba, było tak silne jak światło słońca i huk był olbrzymi. Czy nie przypomina to wam czasami startu choćby promu kosmicznego albo jakiejś rakiety nośnej? Zapisy Indian na temat życia Wirakoczów są bardzo ciekawe i wnoszą do określenia historii naszej cywilizacji znaczną wiedzę. Jako spostrzegawczy lud opisywał swoim językiem urządzenia techniczne, które były wykorzystywane przez istoty o blond włosach. Kilka zapisów mówi o tym, iż Wirakocze unosili się z nad fal morskich. Ten fakt historyczny dla Indian później skończył się pacyfikacją, którą urządzili im Hiszpanie. Konkwistadorzy przybyli właśnie na falach morskich i dlatego zostali należycie przyjęci z szacunkiem i pokorą, gdyż Indianie myśleli, że po tysiącach lat nieobecności biali ludzie Wirakocze ponownie ich odwiedzili, aby przynieść im nową wiedzę i nowy rozwój. Jak bardzo się mylili i co ich spotkało, opowiada nam o tym historia. Wirakocze przekazywali Indianom wiedzę na temat hodowli roślin i zwierząt. To właśnie od nich pochodzi sposób uprawy kukurydzy, która była podstawowym elementem żywienia Indian, jeżeli chodzi o nasiona, z których robiono mąkę i wypiekano chleb oraz różne inne produkty spożywcze. Otrzymali ją ponoć, jak głosi legenda, od Wirakoczów. Dzisiaj badania nad tą rośliną wykazują jej silne działanie antyoksydacyjne. Jest po rybach głównym dostawcą selenu do ludzkiego organizmu. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym są antyoksydanty, otóż są to utleniacze, związki, które usuwają z organizmu nadmiar wolnych rodników, przyczyniających się do uszkodzenia komórek organizmu. Przeciwutleniacze spowalniają procesy starzenia się organizmu i zapobiegają rozwojowi chorób serca i Alzheimera. Widać, Wirakocze zadbali też i o to, aby Indianie spożywali zdrową i wartościową żywność.
Kiedy Kolumb przybył do brzegów Ameryki, Indianie myśleli, że odwiedzili ich Wirakocze, którzy przybyli z niebios. Przekonanie to szybko rozeszło się wśród plemion indiańskich. Dzisiejsze badania wykazują, iż informacja o ponownym przybyciu Wirakoczów docierała do plemion oddalonych aż o kilka tysięcy kilometrów. To z pewnością też miało wpływ na pokojowe przywitanie konkwistadorów, którzy chcieli tylko jednego – złota. Po raz kolejny niby rozwinięta cywilizacja europejska była niszczycielem pradawnej kultury, którą tchnęli do rozwoju Wirakocze. Cywilizacja łacińska sprawnie rozprawiła się ze wszystkimi starymi bogami, w cudzysłowie. Dzisiaj wiadomo już bezwzględnie, że takie istoty jak Wirakocze istniały naprawdę. Nie są to wymysły ani majaki plemion indiańskich zamieszkujących Ameryki. Była to grupa istot, która stanowiła o wiele wyższej kulturze, moralności oraz technologii niż jakiekolwiek ówczesne państwo lub system wierzeń religijnych. Indianie byli nauczeni przez Wirakoczów rozwagi, gruntownego badania spornych spraw, współpracy z innymi rozwiniętymi plemionami i miłości do natury. Badając życie i rozwój Indian oraz umieszczając je w formie wykresu, widać, jak nagle zaczyna on wzrastać w momencie, w którym dowiadujemy się z kronik o przybyciu Wirakoczów. Do dzisiaj można podziwiać pozostałości po budowlach, jakie po sobie pozostawili. Tiahuanaco, które stanowi dzisiaj największy ośrodek archeologiczny w Ameryce Południowej i wiele innych miejsc jak Akapa, Akapana, Puerta de la Luna, Puerta de la Sol czy też Pumapunku. Ogólnie patrząc na całość pozostawionych budowli technicznych, które rozciągają się na zachodnim górskim terenie Ameryki Południowej, wyłania nam się obraz działania jakiejś innej, pokojowo nastawionej do ludzi cywilizacji, która być może, pozostawiając swoją wiedzę ludziom, opuściła naszą planetę. Czy byli na niej wcześniej? Nie wiadomo. Indianie twierdzą w swoich kronikach, że Wirakocze przybyli z nieba. Dzisiaj znamy różnicę słowa z nieba i z kosmosu. Przybycie z nieba nie oznacza przybycia z kosmosu. Dzisiaj samoloty też przemierzają swoje trasy po niebie. Szesnastowieczny Indianin z pewnością zapisałby w swojej kronice, patrząc na lądujący samolot i wysiadających z niego białych ludzi, że ponownie na ziemię wrócili z nieba Wirakocze. W plemionach oddalonych bardziej od cywilizacji, które zamieszkują centralną Amerykę w rejonie Amazonii, kiedy Indianie zobaczyli pierwszy samolot, byli pewni na sto procent, że przybyli do nich ponownie Wirakocze. Co dziwne, okazało się, że kształt samolotu jest im powszechnie dobrze znany. Podobnymi latającymi ptakami poruszali się po nieboskłonie Wirakocze.
Cóż, gdyby od samego początku naturalny język Indian brano poważnie, a nie jak bełkot upojonego ognistą wodą tubylca, może i wcześniej legendy nabrałyby bardziej historycznego znaczenia. Dzisiaj maszyna latająca ma swoją nazwę, to samolot. Indianie nie mieli takich nazw i często technologię opisywali swoim językiem naturalnym. Dzisiaj zwykły Polak, no powiedzmy Europejczyk o Wirakoczach niewiele wie, a może wcale. Zachłyśnięci swoją kulturą konsumencką nie zwracamy uwagi na rzeczy, które stanowiły o naszym przeznaczeniu. Historia Ziemi i cywilizacji, które na niej funkcjonowały, może być idealną odpowiedzią na pytanie, które każdy człowiek stawia sobie w swoim życiu. Kim jestem i dokąd zmierzam?